Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kidowic! Dziś jest z wami moja młodsza siostra, dzień dobry! Dzień dobry, Tosia, moje pytanie, bo dzisiaj kolejny dzień, poniedziałek, jak tam w szkole?
Hejo, siema. Źle.
Czemu źle? Jedynkę dostałeś?
Szkoła nie jest fajna. Nie.
No to, to jak nie dostałeś jedynki, to jest to zawsze jest dobrze.
No.
<laughs>
No tak, ale...
Nie no, szkoła zła, ja też nie lubiłem chodzić do szkoły, widzowie możecie dać znać w komentarzach, jak wam się w szkole układa, a ja, Tosia, powiem ci tak, słuchaj, opowiem ci historię.
Dobra.
Przychodzę sobie na Kidowice, normalnie sobie żyję elegancko, fajnie i nagle patrzę, jest taki, no, taki kurczę zombiaczek, nie? Podchodzę do niego, zabiłem go moim, prawda, cudownym mieczem, położyłem go po prostu na deski.
Gdzie?
No i patrzę, wypadło mi coś z niego i patrz, wypadło mi coś takiego. Taki worek mi wypadł, tak, właśnie taki worek.
To jest? Worek?
I nie wiem totalnie, o co chodzi z tym workiem, nie wiem, do czego on służy, ale wypadł mi taki worek.
Ja go nie mam.
Co ty zrobiłaś?
Kliknęłam. Po prostu.
Jak kliknęłaś i co?
Nie wiem, tak jakkolwiek po prostu.
Co to jest? Co ty... Co ty masz?
Co? Co zrobiłam?
<laughs> Założyłaś to, masz czapkę na głowie.
No serio?
No?
Ej, ja jej nie chciałam. Co to jest?
Ej, ale jak ją, czekaj, ma, ściągnij ją, masz tam pewnie ją tam, gdzie masz y, hełm.
Aha, dobra.
Możesz ją ściągnąć?
I a ci nie wiedziałam, że coś takiego w ogóle jest.
Możesz, osiągnęłaś. Pokaż mi to, pokaż mi to.
Dobra, masz.
No, ja chcę zobaczyć też, czekaj, tak?
A ja po prostu niechcący kliknęłam to.
Zakładamy. Ej, nie ma... A, tu to jest!
Ale masz.
Co jest grane? Jak mam czapkę kominiarza! Jaka fajna czapka! Ej, dobra, czyli czekaj, czyli my w ten sposób możemy zdobywać różne czapki z mobów? Czy ja dobrze to rozumiem, że z mobów wypadają takie rzeczy? Trzeba to dzisiaj sprawdzić.
Nie, nie wiem, ale mi nigdy nic nie wypadło takiego.
Czekaj, ja zakładam, ja zakładam tą czapkę. No właśnie mi też nie wypadło, ale tak właśnie dzisiaj sobie wchodzę i mi wypadło coś takiego i nie wiem totalnie dlaczego, nie wiem, o co chodzi. Wcześniej się tak nie działo, teraz nagle się zaczęło dziać. Ej, dobra, robimy w takim razie dzisiaj polowanie na y, moby.
No.
Zobaczymy, ile nam dzisiaj wypadnie tych toreb i ile uda nam się zrobić openingu i jakie ciekawe rzeczy uda nam się zdobyć. Może uda nam się zdobyć jakieś fajne czapki, nie wiem, czy jest więcej możliwości tych czapek, czy co.
No.
Nie mam pojęcia, ale o, słyszałem tu moba gdzieś. Słyszałem tu gdzieś moba.
Ale fajne były jakieś fajne właśnie czapki. Dobra, kto znajdzie noba? Wygrywa.
O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś yy, yy, stęka.
Był tam, był tam jakiś. Ja idę.
Tu gdzieś, tu gdzieś pod twoim domem stęka.
No, stęka, stęka, jęka. Gdzie on jest?
Ale dobra, trudno, idziemy szukać gdzie indziej. Ale tam był zombie, ale czekaj, mi się wydaje, że zaraz znajdziemy tutaj bardzo szybko jakiegoś moba.
Ja szukam. Gdzie? Ale było coś.
Pyk, pyk, pyk.
No, oby. Ja wiem, one są pewnie...
O, chodź tutaj, chodź, chodź tu, pod skiny, pod skiny, pod skiny.
Czekaj, gdzie? Czemu?
Bo tam jest biom zimowy, a na biomie zimowym często się moby respią.
Tam są?
O, chodź tu, gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo muszę tutaj iść.
Mamy akurat noc, to idealnie nam się składa.
No, już zara. Jestem koło... Jestem koło...
Ja założę sobie zbroję może całą. O nie, jak to się pakuje! Co jest? A ja, kurczę, dobra, no to trudno, będę tak, <laughs> będę mieć tą czapkę.
Dobra, biegnę.
Gdzie ty jesteś? A tu jesteś, chodź.
Widzę cię już? Dobra, no idę, idę. Ja chcę kolejną czapkę, ale...
Chodź, chodź, chodź. Czekaj, ja muszę zabrać, muszę, dobra, chodź, za, za, zabiorę jedną pochodnię, tylko żebyśmy mieli coś do świecenia.
Jakąś fajną. Dobra.
O, są zombiaki, chodź, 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 chodź.
Gdzie, gdzie?
Lecimy, tu, tu, tu są, tu.
Nie widzę.
Dobra, zobaczyły nas, chciały bić zombie, chciały bić tych villagerów.
Widzę, widzę.
Lecimy z nimi, pyk, jeden dostał, łup, drugi.
Widzę kolejnego.
I co?
Musi to być jakiś jeszcze jeden.
Ej, teraz nic nie wypadło!
Co jest grane?
Czemu? Ale to może pewnie...
Nie wiem.
Nie wiem.
Może wypada nie zawsze, może...
Co to są? Czemu tu jest tyle tych...
Co to jest?
tych...
Co to jest? Tu jest villager. Co, czemu tu się... Co, co się stało? Panowie.
On jest za siano.
Wyjdźcie stąd.
Chlebek.
<laughs> Co? Ej, ile tu jest...
Dobra, ja szybko idę.
Ile, ej, co tu się wyprawia? Co to jest za, za impreza tu?
Ja nie wiem, czemu ich tutaj jest.
Dobra, wypuszczamy ich stąd.
Impreza party. No to im się zachciało imprezy.
Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie, chodźcie. Ty, villagerze.
A ja idę po zombiaki.
Tu, zapraszam do góry. Proszę, tu jest droga... Ej, dobra, tu jest tych golemów tak dużo. I ja nie mogę, one się tu zepsuły jakoś.
Ej, zawsze chcę, żeby było mało zombiaków, a teraz chcę, żeby były i ich nie ma.
No, to, ale to jest złośliwość, to jest złośliwość Minecrafta, tak to już bywa.
Takie głupie.
Dobra, tak. O nie, uderzyłem golema, o nie, proszę.
Gdzie one są?
O, o, biją mnie!
O! No i masz!
Bije mnie golem! Nie, zostaw mnie!
Gdzie jesteś? <laughs> O ja cię.
Zostaw mnie, zostaw mnie! Ja chciałem cię uwolnić, czemu ty tego nie rozumiesz?
Widzę.
Dobra, ch- chyba mi odpuścił.
Ej, a mogą być na przykład szkielety? Bo ja nie wiem.
Nie wiem, możemy to sprawdzić, może, może ze szkieletów wypada również. Dobra, jeden cios.
I z pająka.
Dobra, z tego nic nie wypadło, z pająka. Z pająka też nic nie wypadło. Jak z tego szkieleta wypada coś?
Ej, tutaj...
Uderzyłem go, też nic nie wypadło.
Nie. Ej, ale jak to się dzieje, że ty jednym strzałem zabijasz...
Bo ja mam diamentowy miecz ulepszony, a ty masz żelazny.
Ulala, to jest creeper.
Poza tym ja nie jednym ciosem uderzam, tylko tak na dwa. Ej, z creepera też nie wypadło, co jest grane? Nie wypada z nich teraz.
Cześć, zostaw mi go!
A wypadło.
Ja chcę teraz pająka.
Wypadało. <gasps> Czekaj, dostałem coś! Dostałem coś!
Co? Masz? Masz?
Mam niebieską torbę, mam niebieską.
Masz?
Epic Hat Grab.
Pokaż, szybko otwieraj.
Dobra, otwieram.
Albo pozbierajmy. O, o.
Co to jest?
Czerwona? Załóż.
Czekaj, czekaj. Co to jest?
Co to jest?
Ej, czekaj, trzeba bić te zombiaki. Dobra, może tu, czyli to wypada, ale co jakiś czas i są różne. Ej, dobra, patrz, chcę, chcę, ma, masz, masz ten czerwony, masz.
Różne czapki, no.
Ja zakładam tamtą czarną czapkę, ona mi się bardziej podobała.
To ja założę sobie tą. Aha, czyli dajesz mi tą gorszą.
Tak, bo mi się nie podoba, tak? A brzydka jest. Dobra, zaraz ci ogarniemy coś innego, jak znajdziemy. Może będą jakieś takie, może będą też takie kobiece czapki. O, o nie!
Co to jest? O nie.
No, te ziomki z nimi, czekaj, może, może z nich coś wypadnie.
Mogłabym wziąć sobie ten.
O nie, uważaj, creeper, uważaj!
A! A! Zjadź. O, zombiaki.
O kurczę, drugi.
Ja chcę zombiaka. Ale ja nie mam tego w ogóle.
Dobra, jest kolejna torba. O kurczę, wybuchnie. No dobra, wybuch. Otworzyłem twoją bazę niechcący. Nie tak to miało wyglądać, ale dobra, co tu się wyprawia?
O nie, ja nie mam miecza, człowieku!
Ej, dobra, te, te moby są teraz jakieś bardziej agresywne niż były.
Ać! Ratuj mnie!
Co ty tu robisz? Co ty tu wyprawiasz? O, zginąłeś.
No i super. I tak nie miałam miecza.
Ty w ogóle nie miałeś, że... O, jak wypada z nich teraz. Dużo z nich wypadło teraz.
Niech... Ej!
Mam dwie torby, mam dwie torby już.
Daj mi je jedną otworzyć.
Czekaj, czekaj, muszę tu zrobić yy, ci to wyjście normalnie.
Ja idę po miecz, bo bez miecza się nie da. O, moja baza.
Idź, idź. O! Co tu się wyprawia?
Zamknij tą bazę, bo trochę lipnie, jakby ktoś to odkrył.
Tak. No, to prawda. Już to muruję.
Dobra, zamurowałem od dołu, to jeszcze będzie trzeba troszkę naprawić, ale...
Ja nie wiem, czy ja mam miecz. A, przecież ja Przecież tam na podłodze pewnie jest miecz.
E, czekaj, bo ja tu muszę z tymi się, że tak powiem, stoczyć batalię. M- jakiś miecz musisz mieć.
Dobra.
Najwyżej, kurczę, będziemy musieli ci zrobić w końcu jakiś miecz, bo tu nie ma żadnego miecza. O, nie, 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 nie.
A z czego się robiło?
Chodź tu, no. Dobra, idę tu. Czy tu jest coś? Ej, tu są twoje rzeczy!
Tak, to ja idę tam.
No. Chodź, chodź, chodź. Zabiorę twojego expa.
Idę.
<laughs> Rzucam jajo.
Co to jest? Expa.
Tu, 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 tu. O nie!
No i creeper kolejny. Dobrze, że nie pod, pod moim skinem.
Kurczę, ja akurat wybuchł koło tych twoich itemów. Znikły niektóre itemy, ale został kilof na szczęście, najważniejsze.
A miecz. Miecza nie mam.
Miecza nie masz, <laughs> no.
Ja cię smolę. Miecz akurat teraz był mi najbardziej potrzebny.
Dobra, damy radę, chodź, będę cię bronił.
Idę po zombiaka.
Chodź.
Nie bierz mi go, ja go chcę.
Siekierą, siekierą możesz bić też. O nie, goni cię fantom, czekaj, czekaj.
Siekiera, siekiera. Dobra. No ej! Zostaw mi go.
Dobra, ale to nie bij kilofem, tylko siekierą bij.
Czemu?
No bo siekiera więcej zadaje.
Dobra.
Dobra, fantom dał mi fantoma.
Idę, tam jest creeper, dwa nawet. Trzy nawet.
No to czekaj, no to czekaj, bo z creeperem to ty nie wygrasz. Nie ma szans.
Wygram.
Nie, nie, no dobra, no to dawaj.
No.
No, no, no i...
No ale to ja miałam go zbić? Ja go miałam, czy miałam go po prostu, żeby wybuchł?
No a co robi? No patrz, ja biję, ale trzeba uderzyć i trzeba uciekać do tyłu.
Dobra, bo ja... Dobra, czekaj. Sorry.
Co? Ja no, dałem radę.
No.
Zabiłem, ale nie wypadają mi...
Dobra, ja idę do zombiaków.
Mam dwie torby, mam dwie torby. Chcesz otworzyć?
No, otwórz. Daj mi otworzyć.
Ja mam otworzyć czy ty? Co ty, co ci się wydarzyło?
Ja.
Co ty masz na głowie?
No to co mi dałeś?
Czemu to jest takie zbyt zepsute? Co się wydarzyło?
Daj mi to i nie marudź tak.
Ej, ściągnij tą czapkę, załóż.
Nic się nie zmieniło.
Ściągnij ją i załóż jeszcze raz. Proszę. Dobra, mam coś zepsute. <laughs> Coś, coś się zbagowało.
No jest normalna, daj mi to.
A jak umie... A jak... Ej, ja nie mam tej czapki mojej. Czemu ja nie widzę mojej czapki?
Masz na sobie.
Dobra, Tosia, już mi wszystko działa, już jest wszystko git. Mam dwie torby i teraz tak, ty otwierasz jedną, ja otwieram drugą, no.
Dobra. Daj mi jedną.
I zobaczymy, co nam wypadnie. Uwaga, jesteś gotowa?
Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Dobra, co to jest?
Okej, ja ją zakładam. Nie wiem, co to jest.
Explorer Hat. Jo, mam taką czapkę podróżnika! Po, załóż sobie. <laughs>
Ja mam jakieś dziwolągo. No to jest jakieś głupie, co to w ogóle jest?
Masz rozbite jajo na głowie, ale super.
Co mam?
Rozbite jajo masz na głowie.
Ej, to fajne ja mam.
No nie wiem.
Śmieszne, fajne.
<laughs> Ej, dobra, zrobił się nam dzień.
Ale ja w ogóle nie wiedziałam.
Zrobił się nam dzień i co teraz?
Dobra, coś słabo.
Mamy lipę. Trzeba, trzeba zdobyć zębiaka, a my a mamy dzień. Czekaj, zejdźmy może na dół do, do kopalni, tam może będzie szansa na zdobycie jakiegoś, jakiegoś moba. Albo pójdźmy do Netheru i...
No.
Znaczy nie, z piglinami, że nam się chce bić z piglinami. Tak średnio.
Nie wiem, ale mam nowy miecz.
Chodź, pójdziemy...
Diamentowy.
Chodź, albo nie, tutaj nie, tu nie, tu nie, tu nie.
Diamentowy.
Chodź, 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 chodź. Szybko pójdziemy...
Musiałam wydać dwa klejnoty.
Jak dwa klejnoty?
Diamenty.
A, bo dwa diamenty w sensie.
No.
Dobra, chodź, pójdziemy, pójdziemy do tego, pójdziemy do, do kopalni jakiejś, bo tam będzie szansa na moby i może jeszcze jakieś torby zdobędziemy, ciekawe.
Miałam piękny mecz. Miecz. Dobra. No, tam będą.
Dobra, jesteśmy widzowie w kopalni i teraz tak, może tu będzie jakaś szansa na to, żeby...
A, ciemność.
O, jakaś skrzynka! Uuu, świecące jagody i chleb.
Skrzynka? Co tam jest?
Ktoś tu już ograbił, ktoś tu już chyba był, wiesz?
To bierz to.
Już zabrałem. O, jest creeper, jest creeper, jest creeper. Dobra, pyk, dostał ciosa.
To bij, bij.
Dostał drugiego i nic z niego nie wypadło.
Ej, ja, ja tu mam ciemno, daj mi może coś.
Ja nie mam, ja nie mam tylko jedną pochodnię, musimy znaleźć drugą albo skraftować ci z, z tego, no nie przygotowaliśmy się pod tym względem, ale czekaj, może czy świecą, sprawdź, weź to.
No.
Czy świecące jagody świecą? Chyba świecą, jak sobie weźmiesz do ręki. Uwaga. Weź je do ręki. O, świecą, no, no to, to masz.
No, świecą. To dobrze.
A tu jest węgiel i tak, to możemy ci zrobić pochodnie. Szybko.
Ale już nie trzeba już.
No ale patrz, i tak, i tak, i tak zrobię ich więcej, bo, bo akurat się nadarzyła okazja, że jest możliwość, to...
To maga.
Chcesz pochodnie?
To jajko dalej mam na głowie, no.
Masz. Masz tutaj dziewięć i...
Dobra, dzięki.
I korzystaj. Dobra, musimy czekać, bo my musimy tutaj jakoś to...
Dobrze. Idziemy.
Yy, ten, musimy... O, słyszę, słyszę zombiaka, słyszę zombiaka.
Jest?
Słyszę zombiaka. Gdzieś tu muszą być.
O ja cię.
Tu coś na prawo jest, tu coś na prawo jest.
O ja cię. Jaka przepaść.
I są, i są szkielety też. Czekaj, przekopuję się tu. Tu coś, tu coś jest, tu coś, tu coś będzie. Są też pająki. Dobra, o, dobra, jest, mam.
Uuu.
Dobra, zombik, zombiak, jest, jest. O, dobra, dostałem torbę kolejną. Wow, ile tu jest mobów!
Masz? No nie!
Czekaj.
Gdzie ty poszłeś? Tam? Dobra, tu ja widzę cię.
Czekaj, robię. Ma, mam spota, mam spota do, do, do bicia ich.
Uuu.
Dobra, świetnie. Dobra, jest, pokonani, pokonani. Raz, o, przepraszam, jest jakaś torba. Mam dwie torby, mam dwie torby kolejne.
Nie, masz? To jest, jak nie wiem, ja nie...
Mam dwie torby.
O, zombiak.
Bo ja mam też, na, ja mam looting na mieczu, no więc ja mam większe szanse na to, żeby to zdobyć.
Zombiaka.
Więc ja powinienem zabijać, wiesz?
Ej, no!
Ale ja muszę zabijać, bo jest większa szansa, wtedy ja ci dam te torby też do otworzenia.
A ja też chcę coś zabić.
Dobra, tu nic.
Creeper.
Tu jest skrzynka znowu. Żelazo i złote jabłko. Fajnie, fajnie, fajnie. O, zombie, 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 dobra.
A!
Z creeperami nie możesz się bić, bo ty nie umiesz.
Haha, bardzo fajnie.
Creeper, creeper wymaga, wymaga doświadczenia. O, kolejny. O, kolejny.
No ale nic mi się nie stało.
<laughs>
Nie śmiej się.
No, <laughs> będę, będę się śmiał. Goni cię zombiak.
Szkielet.
Dobra, kolejny zabity.
Ja cię, ja nie mam, jeszcze z nim bija, ja nie mam, ja zginę zaraz.
No to zjedz se coś.
Dobra, daj mi spokój, bo ja muszę coś zjeść.
Masz, masz, zjedz se złote jabłko. Tu ci wyrzuciłem.
Coś pożywnego, nie, ja sobie...
Złote jabłko ci wyrzuciłem.
Gdzie?
No, leży ci tam pod nogami. O nie, wybuchnie. Dobra, tu też popełniłem błąd.
A, to ja mam coś zjeść teraz? Albo na czarnego...
Zjedz se, no jak, jak, jak... Albo zostaw se na później.
A dobra, jeszcze nie, bo już jestem najedzona. Dobra.
Dobra, biję te moby. W pierwszy raz chodzę po kopalni i nie szukam diaksów, tylko biję moby. Jest z nich lepsze rzeczy. Dobra.
To jest trochę dziwne, ale dobra.
No trochę tak. Dobra, tu nic nie ma. Co to jest za zejście? Co my za kopalnię odkryliśmy?
Co to jest?
Dobra, czekaj, creeper tu jest do bicia.
Ej, ktoś tutaj był chyba.
Uch, uciekaj!
A!
Dobra.
Dobra.
Dobra, zabity. No nie no, mam dwie torby tylko.
Masz dwie torby.
Dobra, masz, masz, dam ci, dam ci rzadką torbę do otworzenia.
Ale przynajmniej coś.
Może teraz coś ci lepszego da, ja wezmę tą podstawową.
Dziękuję.
Dobra, jesteś gotowa? Otwieramy kolejną torbę.
Czekaj, nie, nie jestem. Dobra, trzy, cztery, trzy.
Trzy, cztery.
Co jest? Co ja dostałem? Mam żabę! Co ty masz?
Ale fajnie masz! Ja mam...
Ej, ty masz Simsa! Co to jest? To jest taki kryształ?
Ja mam Simsa.
Czekaj, ja założę, założę żabę. Ej, Dawid będzie, chcia, będzie, chciał, będzie chciał wszystko, żebym ja mu to sprzedał.
Pa, jakie mam fajne. Nie dawaj mu, nie dawaj mu.
Ja mu, ja, ja mu to sprzedam, ja, ja, z, ja z nim zrobię deala, ja mu to sprzedam.
Wszystko musi, musisz mu sprzedać. Może, że ja będę pierwsza.
Co, że ty będziesz czym pierwsza?
No, bo, bo nie wiem, może zdobędę jakąś torbę.
No może tak, ale ja tutaj, ja Dawidowi muszę tą żabę sprzedać, zobaczymy, za ile będzie chciał ją kupić.
No ja też muszę.
Może, może będzie. Ej, trzeba, wiesz co, zrobić taki targ, gdzie będzie się te czapki wystawiało. To jest dobry pomysł.
No.
Dobra, e, biję tu kolejnego jakiegoś...
Ja, dobra, ja idę kolejnego szukać.
Ugh! Dobra, nic z niego nie wypadło. Szkielet, chodź tu. Pyk. Dobra, mam kolejną torbę ze szkieleta wypadła.
Tam jest creeper.
Dobra, pum. Kolejna torba, nowa, żółta. Jeszcze takiej nie mieliśmy.
Co?
To będzie jakaś legendarna chyba.
Ja nie wiem, to macie jakieś za duże szczęście.
A nie, to jest jakaś...
Zostaw mi go!
No nie no, ja mam looting, więc... Więc u mnie częściej wypadają.
Ja cię bij go, bo ja nie mam życia.
No, <laughs> to po co się, po co się angażujesz w bitkę, jak nie masz życia? Dobra, chodź, idziemy dalej. Mam, dobra, mam kolejne dwie torby, daję ci znowu tą żółtą, masz, a ja wezmę sobie tą podstawową.
Dobra. Dobra.
Dawaj.
Dziękuję.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Okej.
To jest dziwne, ale dobra, założę to.
Dostałem czapkę papieża!
I to fajnie, ja mam coś takiego.
Co tu się wyprawia? Co ty masz? Dobra, ja nie wiem, co to jest totalnie, ale mam takie czapy, że to jest głowa mała, ale ta mi się najbardziej podoba, jest taka, jest taka najbardziej do mnie pasująca.
I nie wiem, co to jest. Ale wolę Simsa.
Dobra widzowie, no my będziemy zdobywać dalej takie czapki, mam nadzieję, że uda nam się zdobyć ich naprawdę całą masę. No a y, co, a my widzimy się w następnym odcinku i mam nadzieję, że te czapki jakoś nam się przydadzą i będzie może można zrobić na nich biznes. Może sprzedam Dawidowi kilka czapek.